Wiarę w swoim życiu rozumiem jako zaufanie wobec osoby. Zaufanie wobec Boga jest bardzo ważne w życiu. Sam tego doświadczyłem, szczególnie w momentach trudnych, kiedy oprócz tego, że doświadczałem różnych problemów zewnętrznych, pojawia się świadomość, że sam, mimo że chcę dobrze, czasami czynię zło, popełniam grzech. Wiara pozwala mi zrozumieć tą rzeczywistość, w której żyję. Pozwala mi też poznawać siebie w prawdzie. W prawdzie, którą zna tylko Bóg. Mimo to, że ja dostrzegam w sobie wiele zła, wiele słabości, On widzi mnie dużo lepszego, ponieważ zna moje możliwości, ponieważ On sam stworzył mnie na swój obraz i podobieństwo. I Bóg chce te dobro ze mnie wydobyć. Wiara pozwala mi zrozumieć tą sytuację, kiedy istnieje zły duch, który chce mnie od Boga odciągnąć, ponieważ mnie nienawidzi i nie chce mojego szczęścia, które jest możliwe tylko w jedności z Bogiem. Dlatego też, będąc słaby, upadam. Popełniam grzech. Ale Bóg nie pozostaje w takiej sytuacji obojętny. Zawsze jest gotów podać mi pomocną dłoń. Wierzy we mnie, tak jak trener, który czuwa w narożniku, gdy zawodnik toczy walkę, który go mobilizuje. Ale Bóg nie jest dla mnie tylko takim trenerem. Bóg jest ojcem, który chce, aby jego syn dorastał do pełni szczęścia, do pełni miłości. Bóg chce, abym miał dojrzałe życie w niebie. I skoro Bóg we mnie wierzy, jak ja mógłbym w Niego nie wierzyć? Jak Mu nie zaufać?